Doświadczaliśmy wielokrotnie. Liczy się najlepszy czas w treningu oficjalnym. Zobaczmy. Start do tego wyścigu i jedziemy. Jedziemy. Pierwszy zakręt. No, mamy tutaj już jeden incydent. Borys Piotrowski z problemami delikatnymi.
Na prowadzeniu zawodnik numer czterdzieści cztery.
Jest teraz na końcu stawki. No i, no i mamy tutaj Mateusza i atakuje teraz y, Michał Pomocki. Będzie ciekawie z pewnością, bo i Szymon, Szymon Łykowski y, ma chrapkę na objęcie pozycji lidera, ale tutaj mamy sześciu, siedmiu zawodników w tej pierwszej grupie.
Kolejny skład
Oni z pewnością będą również chcieli powalczyć.
by móc zaatakować rywala.
No i zobaczmy, jak tutaj ta duża grupa rozdzieliła się na dwie mniejsze.
Potrzebny jeszcze osiem
Mateusz Wal na prowadzeniu.
Na prowadzeniu zawodnik numer czterdzieści cztery, Wal Mateusz.
Drugi Michał Pomocki, trzeci Szymon Łykowski.
Pozycję drugą zajmuje zawodnik numer pięć.
Mateusz Wal na prowadzeniu. To jest zawodnik teamu Cebulski Karting Team, a więc niezwykle doświadczeni inżynierowie. Hubert Cebulski na podium Rock Cup International i to chyba dwukrotnie, z tego co dobrze pamiętam, a więc no, jeden z czołowych zawodników, jeden z najlepszych zawodników, jeśli chodzi o kategorię Rocka, jest inżynierem i trenerem tego młodziutkiego zawodnika. Tutaj widzimy w drugiej części stawki również rywalizacja.
Na prowadzeniu zawodnik numer czterdzieści cztery, wspomniany przeze mnie Wal Mateusz, Automobil Klub Wielkopolski.
No i zobaczymy, co tutaj będzie z przodu. Z przodu mamy bez zmian. Mateusz, o którym mówiłem, teraz utrzymuje tą przewagę, chyba ją powiększy nawet.
Numer dwadzieścia osiem.
Tak jest, minuta zero dwa, sto dwadzieścia sześć. Najlepszy czas tego wyścigu właśnie należący do Mateusza, który prowadzi. No widzimy tutaj, jak, jak ucieka Michałowi i Szymonowi jadącym na drugiej, trzeciej pozycji. Michał Pomocki, Szymon Łykowski. Później Błażej Kostrzewa, otwierający tą drugą grupkę. Tam jest trzech zawodników. Mikołaj Gawlikowski, Kacper Rajpold, Mateusz Pogorzelski jadący samotniej. Mamy tą drugą część stawki, tam również dwie grupki. Rozjechali nam się tutaj po całym okrążeniu ci najmłodsi rockersi. No ale to specyficzna bardzo kategoria.
Te młodziaki, te, <laughs> te maluchy, ci adepci najmłodsi praktycznie u, na początku swoich karier kartingowych jeszcze się uczą, jeszcze, jeszcze nie są doświadczeni tak bardzo jak ich starsi koledzy, choćby w mini roku, ale no już tutaj pewne doświadczenie z racji tego, że dwa, trzy sezony za nimi jazdy na pewno jest. Mateusz poprawił swój najlepszy czas. Mateusz Wal, minuta siedemset osiemdziesiąt siedem tysięcznych, jest na prowadzeniu, powiększa tą przewagę, już prawie sekunda różnicy między Mateuszem Walem a Michałem Pomockim. Szymon Łykowski trzeci. Tutaj widzimy tą drugą część stawki. Tutaj jest również ciekawie, bo czwórka zawodników, Adam Majek, Hugo Beszterda, Henryk Romanowski, Tadeusz Kaczor, Tadeusz Fusiara. No, patrzę, szukam, jest Borys Piotrowski, no stracił daleko za Tadziem Fusiarą Borys Piotrowski, to jest ten kierowca, który na pierwszym zakręcie miał problemy numer osiem na końcu stawki, ale tutaj w tej środkowej części właśnie obserwujemy tych trzech zawodników. To jest walka o pozycję cztery, pięć, sześć, a więc Błażej Kostrzewa, Mikołaj Gawlikowski, Kacper Rajpold. A tutaj zobaczmy już jak daleko Mateusz Wal przed swoimi bezpośrednimi rywalami. No, znakomicie opanowany tor przez i kierowcę, i inżynierów C K T Racing. No, skutkuje tym, że... No i mamy zmianę na pozycji numer dwa, zobaczmy. Szymon Łykowski w barwach C R G, ale zobaczymy, czy młodziutki Michał Pomocki zostawi to tak jak jest. Nie podejrzewam. Będzie chciał walczyć, będzie chciał odzyskać swoją drugą pozycję. Jak wyglądają czasy tych dwóch zawodników? No minimalnie, minimalnie szybszy Szymon Łykowski, dwie, niecałe dwie dziesiąte.
Trzy kółka do końca. Szymon, zielony kask, to charakterystycznie oklejenie C R G, ale widzimy, że już na zderzaku Michał Pomocki będzie próbował, będzie próbował odzyskać, na pewno. Drugie, drugie miejsce utracone. Tymczasem Mikołaj Gawlikowski przesunął się na czwartą pozycję w tej grupce jadącej tuż za liderami, tuż za tą dwójką. Mateusz Wal daleko z przodu, Szymon Łykowski i Michał Pomocki na ekranie w tym momencie. No widzimy, że ogląda się Szymek, sprawdza dystans, jaki dzieli go od Michała. Michał z pewnością chce, chce go gonić, chce go dogonić i chce zmienić tą trzecią na drugą pozycję na pewno. Ciekawie również tam w tej trójce jadącej tuż za nimi, a tutaj widzimy kierowców z drugiej części stawki.
Zawodnik numer czterdzieści cztery Wal Mateusz. Na miejscu drugim Łykowski Szymon.
Sześć okrążeń za nami, jeszcze trzy. No w sumie jeszcze dwa okrążenia, bo to siódme zakończone w tym momencie. No i dwa kółka do końca. Mateusz Wal z dużą przewagą, ponad dwudziestu dwóch sekund. To oczywiście wynik tej bezpośredniej walki tych oto e, jegomościów. No i mamy zmianę, zobaczmy. No przymierzał się do tej zmiany, zaatakował, zaryzykował Michał Pomocki, ale kontra Szymona Łukowskiego znakomita. Nie ma zmiany tutaj na drugiej, trzeciej pozycji. Zerkam, co się dzieje na dru- tam z tyłu stawki. Z tyłu jest ciekawie w tej trójce zawodników, czyli to są Adam Majek, Hugo Byszterda, Tadeusz Kaczor. Tam jest walka o pozycję dziewiątą i rozpoczynamy ostatnie kółko. No i znów mamy próbę, znów mamy próbę, ale widzimy, jak tutaj broni się Szymon Łykowski, jak yy, trzyma się wewnętrznej części toru, nie chce wpuścić tutaj Michała pod pachę tak zwaną, żeby ten, yy, żeby ten go wyprzedził, ale tutaj Michał próbuje, próbuje tak zwanych nożyc. Pokazuje się z jednej, z drugiej strony yy, Szymona Łykowskiego, żeby zmylić yy, przeciwnika, żeby yy, żeby właśnie popełnił błąd Szymon Łykowski w tym, w tej grze defensywnej, w tej jeździe defensywnej. Tymczasem mamy już na mecie Mateusza Wala. No i zobaczmy, wejście na prostą. Kto będzie pierwszy? Jednak Szymon Łykowski. Tak jest, Szymon Łykowski jest drugi w tej dwójce. Trzeci Michał Pomocki, czwarty Mikołaj Gawlikowski, piąty Kacper Rajpold, szósty Błażej Kostrzeł. No, mieliśmy tutaj jeszcze walkę na e, linii startu mety kolejnych zawodników, a tutaj potwierdzenie tej klasyfikacji. Mateusz Wal jest zwycięzcą tego pierwszego wyścigu kategorii Baby Rock.